Pełnia jest właśnie tym momentem, gdzie my możemy czuć się sprowokowani właśnie. Gdzie możemy poczuć, że ktoś jakby wymaga od nas stanięcia tak naprawdę w tym, kim ja jestem naprawdę. I Mars również pokazuje ci, jakie ty masz ukryte w sobie nie tylko talenty, ale właśnie też działania, które powinnaś podjąć, ale może się ich boisz. Więc jakby ta pełnia mobilizuje też do tego, żeby zrobić pewne rzeczy, których nie robiłaś, bo właśnie no, trochę się bałaś, tak? I dobrze mieć świadomość tego, że Skorpion jest od tego, żeby wyjąć pewne rzeczy mocno na wierzch, ale poprzez oczyszczenie. Czyli jakby pewne rzeczy również w tobie, pamiętaj, że Mars